Witaj, nazywam się Marcin Domagała i na co dzień zajmuję się pozyskiwaniem dofinansowania dla przedsiębiorców na inwestycje. Jestem tu po to, aby Ci pomóc. Możesz mnie znać z prowadzonych przeze mnie serwisów doradca unii kropka p l, czas szkoleń kropka p l, licznych szkoleń. Jestem również autorem raportu siedem sposobów na pozyskanie pieniędzy dla Twojej firmy oraz analiz telewizyjnych dotyczących funduszy europejskich. Efekty mojej pracy widać niemal na każdym kroku. Razem z moimi współpracownikami w tym i poprzednim roku pozyskaliśmy dla przedsiębiorców ponad sto sześćdziesiąt cztery miliony złotych na inwestycje. Od dofinansowania zakupu pompy ciepła zainstalowanej w hotelu Iwanowscy w Kawicy, po kilkumilionowe dofinansowanie na budowę hali oraz zakup linii technologicznej, jaką otrzymała spółka Skalmex z Kalmierzyc. Zobacz, jak prezes Bernard Jędrzejewski wykorzystał moją wiedzę i otrzymał dofinansowanie na najnowszą obecnie w Polsce linię do produkcji elektroniki. Nadszedł już czas, kiedy mogę jednoznacznie potwierdzić, że jest możliwość dofinansowania na małą instalację fotowoltaiczną. To, co musisz teraz zrobić, to przede wszystkim przesłuchać całe to krótkie dwudziestominutowe szkolenie. Podczas niego tak naprawdę pokażę Ci instrukcję krok po kroku, co zrobić, aby pozyskać dofinansowanie. Po drugie, weź białą kartkę i podczas słuchania materiału zapisuj wszystkie pytania, które przyjdą Ci do głowy. Na końcu tego materiału powiem Ci, co z nimi zrobić. Pod tym wideo znajduje się formularz do wpisania adresu mailowego. Jeżeli chcesz uzyskać więcej informacji na temat tego działania, bądź też być na bieżąco informowany o innych możliwościach dofinansowania instalacji fotowoltaicznych, zapisz się na niego, bądź napisz do mnie maila na adres marcin kropka domagala małpa dotacje unii kropka p l, a ja prześlę Ci więcej informacji. Wszystkie osoby, które zapiszą się na listę bądź wyślą do mnie maila, otrzymają jeszcze dodatkowo prezent. Zbiorę wszystkie Wasze pytania dotyczące tego działania, jak i w ogóle dofinansowania w fotowoltaikę i nagram dodatkowy materiał wideo, na którym na nie wszystkie szczegółowo odpowiem. Zatem zaczynamy!
To, co dla Ciebie znalazłem, to dotacje na zakup oraz uruchomienie małej elektrowni fotowoltaicznej. Jakie jest źródło finansowania tej inwestycji? A więc działanie to, z którego otrzymasz, masz potencjalnie możliwość otrzymania dofinansowania, to jedno z działań, które znajduje się w programie rozwoju obszarów wiejskich. To ten program przeznaczony jest dla obszarów wiejskich oraz dla rolników. Natomiast to działanie, do którego my będziemy próbować startować, to jest tworzenie i rozwój mikroprzedsiębiorstw na obszarach wiejskich i ono jest o tyle charakterystyczne, że to jest działanie przeznaczone tylko i wyłącznie dla zusowców. Czyli rolnicy nie mogą z tego działania skorzystać, jeżeli nie wyrejestrują się z krusu i nie przejdą na ZUS. Bardzo ważna i podstawowa rzecz tego działania to jest wymóg tak naprawdę, to Twoja inwestycja musi być realizowana na obszarze wiejskim takim sensu stricte, bądź też w miejscowości do pięciu tysięcy mieszkańców. I teraz częste pytanie i od razu odpowiadam. Te pięć tysięcy mieszkańców to jest ilość mieszkańców danej miejscowości, a nie ilość mieszkańców gminy. Nie ma znaczenia, ile w gminie y, mieszka osób, obywateli. Ważne jest, ile w miejscowości. I teraz instalacja może być na obszarze wiejskim, bądź też na terenach podmiejskich. I teraz o co chodzi? Ja na przykład mieszkam we Wrocławiu. Często jak rozmawia się z mieszkańcami Wrocławia, są tak zwane sypialnie Wrocławia, to są mniejsze miejscowości, takie jak Bielany, Mirków, Długołęka. Jeżeli pytasz się, gdzie mieszkasz, on mówi, mieszkam we Wrocławiu na Bielanach. Natomiast terytorialnie Bielany to nie jest teren miasta Wrocław, tylko to jest gmina Kobierzyce. Ponieważ zamieszkuje tam poniżej pięciu tysięcy mieszkańców, jest to obszar wiejski i jak najbardziej mogą być tam realizowane inwestycje, może być tam posadowiona e, instalacja fotowoltaiczna. Więc jeżeli masz podobną sytuację, nie ma tu najmniejszego problemu. Zawsze sprawdzaj, ile jest mieszkańców danej miejscowości. Celem tego działania to jest rozwój, wzrost konkurencyjności gospodarczej i wzrost zatrudnienia na obszarach wiejskich. I teraz, jaki jest zakres pomocy? A więc, żeby startować do tego działania, Twoje P K D działalności musi znajdować się w tak zwanym katalogu P K D kwalifikujących się do działania tworzenie i rozwój mikroprzedsiębiorstw. Znajduje się on na linku, który właśnie widzisz. Ale to, co jest dla nas najistotniejsze, w przypadku produkcji energii z instalacji fotowoltaicznych, Twoje P K D działalności to będzie trzydzieści pięć jedenaście Z, wytwarzanie energii elektrycznej, i znajduje się ono w tym katalogu.
Żeby mieć sto procent pewności, że faktycznie tak jest, wysłałem chyba jako jedyny w Polsce oficjalne zapytanie do Warszawy, do agencji, do Centrali Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Opisałem zakres inwestycji, co będzie wchodziło w jej skład i tak dalej i czy ono podlega dofinansowaniu. I zobacz, co dla Ciebie mam. To jest pismo, które otrzymałem z Departamentu Działań Inwestycyjnych potwierdzających, że instalacja fotowoltaiczna e, produkująca energię na sprzedaż, czyli pod P K D trzydzieści pięć jedenaście Z, kwalifikuje się do tego, do tego działania. Dodatkowo jeszcze wymieniłem elementy, które wchodzą w skład instalacji i zapytałem wprost, czy one są kwalifikowane. Zresztą tam dalej Ci wszystko omówię, natomiast tak jak widzisz w tym piśmie, to co jest tutaj najistotniejsze, yy, zarówno budowa, jak i zagospodarowanie terenu, jak i zakup maszyn, urządzeń, narzędzi, wyposażenia, wszystko to jest kosztem kwalifikowanym, czyli tak naprawdę praktycznie cała instalacja fotowoltaiczna będzie kosztem kwalifikowanym, czyli będzie podlegać dofinansowaniu. Kto może być beneficjentem w ramach, w ramach tego działania? A więc przede wszystkim osoba fizyczna lub osoba prawna, na przykład spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, która zatrudnia, jest mikroprzedsiębiorcą zgodnie z ustawą o swobodzie działalności gospodarczej, czyli zatrudnia poniżej dziesięciu osób oraz łączny obrót nie przekracza równowartości dwóch milionów euro. I teraz dwie bardzo ważne rzeczy, częste pytania, od razu odpowiadam. Nie ma znaczenia długość funkcjonowania tego podmiotu. Czyli zarówno może to być podmiot, który funkcjonuje od dwudziestu do dwudziestu pięciu lat, jak i ten, który został zarejestrowany i funkcjonuje od tygodnia. Nie ma tutaj wymogu długości działania, jak i również w przypadku tego, co też będę omawiał, jak wygląda kryteria oceny, tutaj długość funkcjonowania podmiotu w żaden sposób nie wpływa ani pozytywnie, ani negatywnie na uzyskanie wsparcia. I druga rzecz, częste pytania, w jakiej formie prawnej lepiej startować? Czy jako osoba fizyczna prowadząca działalność gospodarczą, czy jako spółka z ograniczoną odpowiedzialnością? I teraz tak, może prak- z praktycznego punktu widzenia. Ja też nie ukrywam, sam będę, ponieważ jest to tak ciekawe działanie, tak ciekawa forma dofinansowania instalacji fotowoltaicznej, że sam będę składał dla siebie wniosek w ramach tego, w ramach tego naboru. I teraz tak, ja to robię jako spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Powiem Ci dlaczego. Przede wszystkim, jeżeli aplikujesz jako spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, dofinansowanie uzyskuje spółka.
Ty jesteś tylko na przykład właścicielem stu procent udziału w tej spółce. Jeżeli coś by się w trakcie stało, a jest tak zwana trwałość projektów, jest dużo łatwiej, nie wiem, chciałbyś tą instalację rozbudować, ale nie miałbyś środków, no a na przykład masz większą działkę, gdzie mogłoby się znajdować więcej niż sto kilowatów, tylko na przykład pół megawata chciałbyś tam czy półtorej. Potrzebowałbyś jakiegoś dodatkowego źródła przychodu w postaci inwestora. Jeżeli realizujesz to jako spółka, zawsze możesz sprzedać mu udziały, nie naruszając zasad trwałości projektu. W przypadku osoby fizycznej jest już to niemożliwe, no bo nie możesz sprzedać udziałów w osobie fizycznej prowadzącej działalność gospodarczą. Dlatego forma działania jako spółka z ograniczoną odpowiedzialnością daje Ci dużo większą swobodę później ewentualnego jakichś manewrów. Najważniejsze warunki, które musi spełniać wnioskodawca, to jak powiedziałem, w przypadku osoby fizycznej musi to być osoba od osiemnastego do sześćdziesiątego roku życia. W przypadku spółki z ograniczoną odpowiedzialnością nie ma tutaj znaczenia wiek, bo to, to wnioskodawcą jest spółka, a na gruncie prawa handlowego ona posiada swoją osobowość prawną, więc tutaj nie ma, nie ma znaczenia. No i to, co powiedziałem na samym początku, czyli miejsce realizacji inwestycji, musi to być obszar wiejski bądź też miejscowość do pięciu tysięcy mieszkańców. I teraz koszty kwalifikowane. Koszty kwalifikowane są to te koszty, które podlegają dofinansowaniu, czyli na te, na które możesz otrzymać dotację. A więc po pierwsze, zakup środków trwałych, maszyn, urządzeń, narzędzi, czyli w naszym przypadku zakup paneli, inwerterów, stołów do montażu paneli, transformatorów. Wszystko to jest kosztem kwalifikowanym, czyli podlega dofinansowaniu. Po drugie, roboty budowlane i montażowe, czyli prace związane z montażem stołów, okablowania, jest to również koszt kwalifikowany. Trzecim jakby punktem dla nas bardzo istotnym jest zagospodarowanie terenu, czyli zakup i postawienie ogrodzenia, monitoringu, to wszystko jest kosztem kwalifikowanym. I po czwarte, kosztem kwalifikowanym jest również zakup oprogramowania. Czyli jeżeli chciałbyś nabyć na przykład jakiś program, który służyłby do kontroli pracy elektrowni, monitoringu yy, skuteczności, efektywności yy, paneli, to wszystko jest kosztem kwalifikowanym, wszystko podlega dofinansowaniu. Tak jak więc widzisz, to co już wspominałem wcześniej, największą zaletą tego działania jest to, że w ramach tego działania możesz dofinansować praktycznie całość swojej małej elektrowni fotowoltaicznej, a nie ma tutaj tak jak na przykład w niektórych działaniach, że przygotowuję dla klientów dokumentację i jest tak, że na przykład kosztem kwalifikowanym są maszyny, ale te maszyny nie mają gdzie stać, a na przykład roboty budowlane, czyli postawienie hali nie jest już kosztem kwalifikowanym i wtedy realne dofinansowanie, pomimo że na papierze jest na przykład sześćdziesiąt procent dofinansowania, to realne dofinansowanie całej inwestycji, której niezbędnym elementem jest również hala, to wychodzi trzydzieści do trzydziestu pięciu procent. Tu masz pięćdziesiąt procent, ale praktycznie do całości.
Dobrze, teraz tak, jak długo może trwać projekt? A więc dziewięćdziesiąt dziewięć procent projektów realizowanych w ramach tworzenia i rozwoju mikroprzedsiębiorstw są jednoetapowe, czyli dwa lata. Ale dwie ważne rzeczy. Po pierwsze, termin zakończenia realizacji musi nastąpić nie później niż trzydziestego czerwca dwa tysiące piętnastego roku, więc wtedy możesz najpóźniej zakończyć. Druga ważna rzecz to jest, to ty decydujesz o tym, kiedy rozpoczniesz i kiedy zakończysz, zakończysz projekt. Montaż elektrowni może rozpocząć się dopiero po wejściu w życie ustawy dotyczących odnawialnych źródeł energii. Natomiast to, co ważne, wniosek o dofinansowanie musisz złożyć teraz, żeby jakby zabezpieczyć sobie realizację inwestycji. O co chodzi? Jak doskonale wiesz, no nie wiadomo, kiedy, kiedy ta ustawa wejdzie w życie, jest projekt, jest w Sejmie, natomiast niczym to nie przeszkadza, żeby teraz złożyć wniosek, natomiast na przykład realizację projektu możesz ym, rozpocząć od pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku, na przykład projekt będzie trwał rok, czyli do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku. Mieścisz się w, minim, w maksymalnej długości trwania projektu, bo jest krócej niż dwa lata, mieścisz się w maksymalnym okresie zakończenia realizacji, czyli kończysz wcześniej niż trzydziestego czerwca dwa tysiące piętnastego, a to co najważniejsze dla Ciebie, bo zawsze patrzymy przez swój pryzmat, dla nas najważniejsze jest to, że masz to zabezpieczenie, że jeżeli nawet ustawa by nie weszła w dwa tysiące trzynastym, a dopiero w dwa tysiące czternastym roku, to masz do końca dwa tysiące czternastego roku okres realizacji projektu i ewentualnie możesz go jeszcze przesunąć. A więc y, terminowo jesteś w pełni tutaj y, zabezpieczony, no a to jest najważniejsze dla nas, no bo musimy, musimy patrzeć przede wszystkim przez pryzmat swój, przez pryzmat ustawy, kiedy, kiedy ona fizycznie wejdzie. Więc te terminy realizacji projektu są dla nas bardzo korzystne. Pamiętaj, to ty zawsze decydujesz o tym, kiedy rozpoczynasz i kiedy kończysz projekt, natomiast musisz się po prostu mieścić w granicach narzuconych przez instytucję finansującą. Dobrze, poziom kosztów kwalifikowanych, poziom dofinansowania. A więc dofinansowane jest tu pięćdziesiąt procent wartości inwestycji. Czyli zasada pół na pół. Połowę dajesz ty, połowa dokłada Unia Europejska. I teraz bardzo ważna rzecz, jest to pięćdziesiąt procent czego? A więc pięćdziesiąt procent, jeżeli jesteś czynnym płatnikiem podatku V A T, czyli zostałeś zgłoszony poprzez for-, formularz w Urzędzie Skarbowym, dla Ciebie dofinansowanie jest do wartości netto wszystkich zakupionych towarów, robót, oprogramowania. Jeżeli, dlaczego? Może najpierw. Dlatego, że w przypadku inwestycji dofinansowanych tego typu, czyli w przypadku naszej elektrowni fotowoltaicznej, możemy wystąpić księgowo o zwrot stu procent V A T u.
Czyli jeżeli jakiś element, nie wiem, za panele płacisz dwieście tysięcy złotych netto plus V A T, to do tych dwustu netto dostajesz dofinansowanie pięćdziesiąt procent, natomiast te czterdzieści sześć tysięcy V A T-u możesz sobie w stu procentach zwrócić księgowo, a nie ma czegoś takiego jak podwójne odliczenie, bo gdybyś miał dofinansowany V A T, no to w tym momencie byś dostał dofinansowanie pięćdziesiąt procent do dwustu czterdziestu sześciu, a jeszcze V A T byś sobie w całości odzyskał, więc nie ma takiej możliwości. Dofinansowanie brutto jest tylko i wyłącznie w przypadku, kiedy nie możesz odliczyć księgowo V A T-u. I wtedy V A T, yy, wartość kwalifikowana, V A T będzie dla Ciebie kwalifikowany, a wartość kwalifikowana to będzie wartość brutto. Natomiast jestem przekonany, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent wnioskodawców będzie musiała w związku z realizacją inwestycji w ramach kodu trzydzieści pięć jedenaście Z będzie musiała być czynnym płatnikiem podatku V A T. Natomiast dla nas tak naprawdę to jest obojętne, bo i tak V A T możesz sobie zwrócić. Dofinansowanie przyznawane jest na zasadzie refundacji na podstawie przedstawionych, yy, przy-, przed-, przedstawionych faktur i potwierdzeń płatności. O co, o co tu tak naprawdę chodzi? A więc przede wszystkim jedna bardzo ważna rzecz. Nic nie płacimy gotówką, wszystko płacimy przelewem, żeby nie było, żeby nie było tutaj nieporozumień. Z numeru rachunku bankowego, nie tak, że płacisz z czego chcesz, tylko z numeru rachunku, który dotyczy firmy i został przedstawiony w umowie. Natomiast masz możliwość uzyskania trzydziestu procent w formie zaliczki. O co tu chodzi z tą zaliczką? A więc generalnie chodzi o to, że do trzydziestu procent, to tak naprawdę wszyscy aplikują o trzydzieści procent w formie zaliczki. Wartości dofinansowania możesz uzyskać przed momentem rozpoczęcia realizacji projektu, czyli zanim poniesiesz jakiekolwiek koszty. No i w przypadku naszej inwestycji, jeżeli dofinansowanie, wartość dofinansowania będzie trzysta tysięcy, to dziewięćdziesiąt tysięcy otrzymujesz przed dniem rozpoczęcia realizacji projektu, tylko musisz pamiętać, że zaliczkę musisz zawsze wydawać jako pierwsze. No i później to ci, jak już będzie, będzie realizacja, to ci powiem dokładnie, bo to musi być wyodrębniony rachunek na potrzeby zaliczki. Z zaliczki płacimy tylko wartość netto, ale to, to, to są już szczegóły. Natomiast teraz najistotniejsze dla Ciebie jest to, że układając sobie ten cały system finansowania, musisz pamiętać, że to Ty najpierw musisz wyłożyć sto procent środków, a dopiero później dostajesz refundację na, na, na podstawie przedstawionych faktur i potwierdzeń płatności oraz że masz możliwość uzyskania zaliczki w kwocie trzydziestu procent wartości dofinansowania. I teraz, jak finansowane są wydatki? A więc tak naprawdę są dwie możliwości: środki własne bądź też kredyt. Środki własne wiadomo, posiadasz własne środki na realizację projektu, płacisz z własnych środków za wszystkie elementy, przedstawiasz faktury, dostajesz refundację.
Drugą formą płatności jest kredyt. I teraz od pewnego, no już dłuższego czasu nastąpiło zrównanie kredytu ze środkami własnymi, jeżeli chodzi o fundusze europejskie. O co chodzi? Bardzo dużo przedsiębiorców pytało mnie o, o możliwości, co jest korzystniejsze, czy kredyt, czy leasing. A więc zdecydowanie kredyt. O co chodzi? W momencie, kiedy kredyt został zrównany ze środkami własnymi, nie ma znaczenia, jak długo następuje spłata tego kredytu. Jeżeli z kredytu zostaje poniesione koszty inwestycji, automatycznie rozumiane one są jako zapłacone. Czyli w praktyce wygląda to tak. Mamy inwestycję tą naszą sześćset tysięcy netto, masz sto tysięcy własnych, pięćset tysięcy bierzesz kredytu i kredyt rozkładasz sobie na przykład na dziesięć lat. I teraz tak, twój okres realizacji projektu to jest jeden rok, ponosisz te wszystkie koszty. Jeżeli te wszystkie koszty są już spłacone, automatycznie przedstawiasz faktury i potwierdzenia płatności do refundacji. Nie ma znaczenia, że kredyt spłacasz jeszcze następne dziesięć lat. W przypadku leasingu najczęściej musisz czekać aż do momentu wykupu, więc nikt nie, nie stosuje praktycznie leasingu w przypadku y, działania tworzenia i rozwój mikroprzedsiębiorstw. Wszyscy opierają się na środkach własnych bądź też kredy-, y, kredycie. I teraz są też dwie możliwości, dwa, dwa rodzaje realizacji tutaj tego, tej inwestycji z kredytem przez przedsiębiorców. Jeden mówi tak, jak dostanę dofinansowanie, to chcę jak najszybciej spłacić kredyt, żeby już nie mieć na głowie yy, tutaj obowiązku spłaty. I w tym momencie, kiedy on otrzymuje refundację, od razu płaci, spłaca część tego kredytu. Natomiast nie masz takiego obowiązku. Drugi, yy, druga część przedsiębiorców mówi tak, jak dostanę pieniądze, to tak, rata tego kredytu to jest na przykład, nie wiem, trzy tysiące złotych czy cztery miesięcznie. Ja będę sobie spokojnie spłacał z tych pieniędzy, które dostanę od energetyki, a ja wolę mieć te pieniądze w bieżącym obrocie i oni jak dostają dofinansowanie, to nie spłacają tego kredytu. Te pieniążki biorą na bieżącą, bieżącą działalność, a ten kredyt sobie systematycznie spłacają. Czy tak, czy tak, nie ma to żadnego znaczenia. Wybór należy do Ciebie, w jaki sposób będziesz chciał tutaj realizować ten projekt z kredytem. Wartość wsparcia. Wysokość pomocy przyznanej na realizację operacji nie może przekroczyć stu tysięcy, jeżeli tworzymy jedno miejsce pracy w przeliczeniu na pełne etaty średnioroczne. I to jest podstawowa zasada tego działania. Tutaj dostajesz dofinansowanie za tworzone nowe miejsca pracy. Jeżeli w wyniku realizacji inwestycji tworzysz jedno miejsce, możesz dostać sto tysięcy dofinansowania, automatycznie dwieście inwestycja. Jeżeli w wyniku realizacji inwestycji stworzysz dwa lub trzy miejsca pracy, automatycznie dwieście, czterysta, cztery lub więcej, trzysta tysięcy dofinansowania. I teraz Tak naprawdę ważne, ważne rzeczy dwie. Pierwsze, są to etaty, a nie osoby. Czyli jeżeli zatrudnisz kogoś na y, pół etatu, to ci się nie liczy jako nowa osoba zatrudniona, tylko liczy się, się tobie jako zero przecinek pięć etatu. Druga ważna rzecz, nie ma minimalnego wynagrodzenia, więc te osoby mogą być zatrudnione na minimalną krajową. I tutaj, tak jak mówię, yy, ważne jest, żeby te miejsca były stworzone, natomiast bardzo ważna jest rzecz, i to też Wam powiem już z praktyki, że zawsze trzymajmy się przy tych najniższych widełkach, które spełniają nam wymogi. Czyli jeżeli uważasz, że w wyniku realizacji inwestycji zatrudnisz pięć osób, a chcesz uzyskać trzysta tysięcy złotych, to zawsze wpisz cztery. Jeżeli myślisz, że zatrudnisz trzy, a chcesz dwieście, to zawsze wpisz dwie. Wytłumaczę Wam już tutaj z doświadczenia, o co chodzi. Często zdarza się tak, że jak przygotowujemy wnioski dla, dla klientów, oni mówią, w wyniku realizacji tej inwestycji ja na pewno zatrudnię siedem osób. Bez znaczenia, ile on mi powie, ja zawsze wpisuję minimalną, jeżeli chodzi o tego typu działania, kiedy nie ma znaczenia ilość stworzonych miejsc pracy. To, że my wpiszemy siedem, a nie cztery, nie ma żadnego znaczenia dla oceny, bo ocena jest, jak zaraz Ci pokażę, w systemie zero-jedynkowym. Natomiast jeżeli by się coś zdarzyło, a uwierz mi, że się tak często zdarza, że mija rok, koniec realizacji inwestycji, przychodzi do rozliczenia, spotykam się z przedsiębiorcą i mówię, no dobrze, to ile jest stworzonych tych miejsc pracy? A on mi mówi na przykład pięć. No bo wie pan, bo nie potrzebowałem, tu przesunąłem, tam przesunąłem kogoś, tu połączyliśmy stanowiska pięć. Gdybym faktycznie go posłuchał i wpisał te siedem, no niestety, ale nie byłoby dofinansowania, nie spełniłby wskaźnika rezultatu. Natomiast w tym przypadku nie ma żadnego problemu. Wpisane były cztery osoby, jest pięć, nie ma żadnego znaczenia. My spełniliśmy w stu procentach założony przez nas wskaźnik rezultatu. Więc pamiętajcie, żeby zawsze wpisywać tą najniższą możliwą wartość, która już pozwala nam spełnić wymogi. Szacowana alokacja. To, co jest ważne, to jest alokacja, no, czyli to jest nic innego jak ile pieniędzy będzie do rozdania przez instytucję finansującą w ramach najbliższego naboru. I tu uwaga, do pozyskania będzie pół miliarda złotych. pięćset milionów złotych. Jest to bardzo duża alokacja. Przyjmuje się, że no, około czterech tysięcy przedsiębiorców dostanie dofinansowanie w ramach tego, tego naboru. Jest to więc ogromna szansa. I jeszcze jedna rzecz. Pamiętaj, że jest to ostatni nabór w ramach tego działania. Już drugi raz takiej szansy nie będziesz miał. Jeżeli teraz z niej nie skorzystasz, no to tak naprawdę no już nie będzie, nie będzie więcej możliwości. Jak wygląda proces oceny? A więc ocena składa się z dwóch etapów. Oceny formalnej oraz oceny merytorycznej.
Jest ona dokonywana przez pracowników Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i jest ona przyznawana, dokonywana w systemie zero-jedynkowym. Czyli albo się coś spełnia, albo się nie spełnia. Nie można bardziej spełnić, albo mniej spełnić. No jest to zasadnicza różnica dla tych z Was, którzy już startowali w ramach regionalnych programów operacyjnych albo programu operacyjnego Innowacyjna Gospodarka. Tam jest zupełnie inaczej, są kryteria punktowe. Czyli mamy na przykład do zdobycia sto punktów, można zdobyć sześćdziesiąt dwa, można zdobyć pięćdziesiąt cztery, można zdobyć osiemdziesiąt siedem albo dziewięćdziesiąt cztery. Tutaj nie ma czegoś takiego, nie ma projektów gorszego albo lepszego. Jeżeli spełnia się wszystkie wymogi formalne, wszystkie, e, wszystkie wymogi merytoryczne, to automatycznie wniosek jest rekomendowany do dofinansowania. Wniosek i biznesplan, a tutaj nazywa się to ekonomiczny plan operacji, składa się do Wojewódzkiego Oddziału Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji, właściwym ze względu na miejsce lokalizacji Twojej instalacji. O tym trzeba pamiętać. Aplikowanie krok po kroku, czyli plan działania. Tutaj, tak jak obiecałem, przedstawię Ci gotową instrukcję krok po kroku, co należy zdobyć, aby uzyskać dofinansowanie. A więc po pierwsze, chyba najważniejsze, albo jedno z najważniejszych, to jest rozpoznanie możliwości. Czyli kto może, kiedy, na co, ile. Krokiem drugim to jest urzeczywistnienie pomysłu, czyli <laughs> ja to tak nazywam, bo to, to często przedsiębiorcy tak naprawdę myśląc o tym wszystkim muszą pamiętać, że w pewnym momencie ten pomysł musi się wykrystalizować w konkretny projekt inwestycyjny. I tutaj wiesz, co, co masz zrobić. Krok trzeci, przesła-, przesłanie dodatkowych informacji po kontakcie, przesłanie dodatkowych informacji, jakichś tutaj wzorów do wypełnienia wniosku oraz załączników. Krok czwarty to będzie złożenie wniosku oraz ocena projektu przez instytucję finansującą. I pamiętaj, równolegle, jedną rzeczą to są kwestie aplikowania o środki europejskie, drugą rzeczą to jest y, załatwianie tych wszystkich wymogów formalno-prawnych związanych z samą instalacją. Więc równocześnie ze złożeniem wniosku o dofinansowanie albo przed, albo przynajmniej równolegle, powinniśmy wystąpić po pierwsze do gminy o warunki zabudowy, a następnie do zakładu energetycznego o warunki przyłącza. Pamiętaj, że to wszystko powinno iść dwutorowo, bo no żeby, żeby z tym wszystkim zdążyć, bo jak doskonale wiesz, no szczególnie no gmina również, a szczególnie zakłady energetyczne, one wszystkie mają swoje terminy i no im się też specjalnie nie kwapi tutaj, żeby, żeby przyspieszać. Krok piąty to jest Twój dzień, czyli dzień rozstrzygnięcia konkursu, wtedy kiedy widzisz listę rankingową, widzisz siebie i po rozstrzygnięciu konkursu następuje podpisanie umowy o dofinansowanie. I teraz, dlaczego to rozróżniłem? Ponieważ krok piąty od kroku szóstego to może być yy, okres miesiąca, półtorej, nawet dwa miesiące, ponieważ pamiętaj, że regionalnych instytucji finansujących, tych oddziałów wojewódzkich Agencji Restrukturyzacji mamy szesnaście, tak jak województw.
I teraz, jeżeli będziemy mieli cztery tysiące beneficjentów, czy cztery tysiące firm, które uzyskają wsparcie, no to biorąc pod uwagę praktyczne rzeczy, że no nie więcej niż trzy cztery umowy pewnie będą podpisywane dziennie, no to ten okres może być tak, że będziesz zaproszony jako jeden z pierwszych, a może być tak, może być taka sytuacja, że tutaj będziesz zaproszony jako jeden z ostatnich. Nie ma to żadnego znaczenia dla ciebie praktycznego, ponieważ w momencie rozstrzygnięcia konkursu, kiedy znajdujesz się na liście rankingowej, kiedy masz potwierdzenie przyznania dofinansowania, podpisanie umowy to już jest kwestia bardziej formalna, natomiast y, ty już masz tą pewność, że, że te pieniążki dostaniesz. I teraz zakończenie, podsumowanie. Krok pierwszy, rozpoznanie możliwości, no i możesz być już zadowolony, ponieważ już zakończyłeś pierwszy etap na drodze do pozyskania dofinansowania na swoją instalację. Teraz przed nami jest krok drugi, czyli urzeczywistnienie Twojego pomysłu. Wpisz swój adres e-mail do formularza znajdującego się, znajdującego się pod tym wideo, a otrzymasz ode mnie szczegółowe informacje dotyczące samego działania, wzorów dokumentów, procedur ubiegania się o dofinansowanie. I to jest czynność najważniejsza do wykonania teraz, teraz i tak naprawdę powinieneś, powinieneś ją w tym momencie wykonać, bo następnym krokiem, krokiem trzecim, będzie po wpisaniu swojego adresu mailowego prześlę Ci dodatkowe informacje w, y, dotyczące wzorów, dotyczące załączników, jak to wszystko wygląda i jeszcze bardziej szczegółowy pro, program, tak naprawdę dla Ciebie instrukcję krok po kroku, co powinieneś zrobić, aby to dofinansowanie otrzymać.
Mam nadzieję, że podczas słuchania tego materiału wypisałeś wszystkie swoje pytania i wątpliwości. Teraz już wiesz, że masz realną szansę na pozyskanie dofinansowania na swoją małą, wymarzoną instalację fotowoltaiczną. Inwestycja w instalację sto kilowatów może być wspaniałym zabezpieczeniem emerytury, bądź też, jeżeli myślisz o większych instalacjach, wspaniałym jej początkiem. Tak czy inaczej, każda instalacja nabyta przy dofinansowaniu zwraca się dwa razy szybciej niż finansowana klasycznie z kredytu bądź też ze środków własnych. Jeżeli masz jakieś dodatkowe pytania, bądź też chciałbyś być na bieżąco informowany o możliwości dofinansowania, tak jak wspomniałem wcześniej, zapisz się na listę znajdującą się poniżej tego wideo, bądź też napisz do mnie bezpośrednio na adres mailowy. Nie zapomniałem również o prezencie. Każda osoba, która zapisze się na listę, otrzyma ode mnie dodatkowy materiał wideo, w którym odpowiem na najczęściej padające pytania. A więc do usłyszenia podczas następnego nagrania.